Im bliżej finału, tym większa wola walki i tym większe napięcia. Kto dziś zakończy swoją przygodę w piekielnej kuchni, a kto dostanie kolejną szansę, zadecyduje szef Gessler.
Gdybym miał obstawiać, to według mnie dzisiaj nikt nie odpadnie, bo zrobiliśmy naprawdę kawał dobrej roboty.
Kucharze, kogo dzisiaj nominowaliście? Agata, Kamil, zapraszam. Agata, dlaczego tu stoisz?
Szef, stoję tutaj dzisiaj, ponieważ nie byłam w stanie udźwignąć ciężaru opaski kapitańskiej przyjętej po szefie, przez co wyleciałam z kuchni i osłabiłam zespół. Ponadto usłyszałam od Ani, że nie jestem graczem zespołowym i wprowadzam toksyczną rywalizację, z czym zupełnie się nie zgadzam. Ci ludzie z tyłu tutaj są dla mnie jak rodzina w tej kuchni i za każdego oddałabym głowę. I nigdy w życiu nie powiem, że gram sama na siebie. Mam poczucie, że Anka gra sama na siebie i dzisiaj po prostu ja byłam jej ofiarą.
Kamil, dlaczego tutaj stoisz?
Może zbyt ambitnie podszedłem do całej sytuacji, no ale niestety poniosłem klęskę w kuchni na tej kaczce. Jakby sprawa mnie przerosła. Po części jest to wina całej grupy, ale też biorąc na siebie tę odpowiedzialność za kaczkę, chcę ją wziąć, tę odpowiedzialność całkowicie wziąć na siebie.
Dlaczego ty powinieneś zostać w piekielnej kuchni?
Bo jestem ambitny, cały czas się rozwijam i myślę, że mają też we mnie oparcie. Jeszcze gramy drużynowo, mobilizuję też grupę, jakby... No.
Jarek, masz wsparcie od Kamila?
Ja potrzebuję chwili.
Aro.
No bo my jesteśmy w sumie jak rodzina, jak się tam patrzy, jak stoi twój ziomek i twoja kumpela. Jak na ścięcie, to się na to patrzeć nie chce. I wszyscy jesteśmy dla siebie oparciem. To nie jest tak, że jeden jest i jeden nie. No wszyscy. Jak jeden organizm.
Agata, dlaczego ty powinnaś tutaj zostać, a nie Kamil?
Uważam, że oboje powinniśmy tutaj zostać. W tym momencie nie ma lepszego, gorszego, kogoś, kto bardziej dzisiaj zepsuł serwis. I tak jak mówię, my wszyscy działamy wspólnie i ja nominowałam sama siebie, dlatego że nie chciałam nominować kogokolwiek innego, bo nikt tutaj dzisiaj nie zawinił. Jeżeli ja miałabym zostać, to tylko i wyłącznie dlatego, żeby pokazać im, że oprócz współpracy mogę być też dla nich liderem, którego dzisiaj po prostu we mnie zabrakło.
Ja uważam, że Agata jest wspaniałą osobą, wspaniałą kucharką i naprawdę zasługuje na to, żeby walczyć dalej.
Agata, nie doprawiłaś rybę, rozwaliłaś rybę, opóźniłaś wydawkę, risotto, z którym mi powiedziałeś, że już wyszedł, ale nie wyszedł. Spowodowałeś dzisiaj zamęt ogromny w kuchni. Kamil, dzisiaj się trochę porwałeś z motyką na słońce. Taka tabaka na kaczkach, że dawno taką nie widziałem. Przez ciebie prawie wózek się przewrócił. Agata, chyba wiesz, że daję zawsze szansę. Jak się rozwaliłaś na początku serwisu, to dałem ci opaskę kapitana, żebyś wyszła głową do góry z tej sytuacji. A wiadomo, co się wprowadziło w piekielnej kuchni. Chaos, brak komunikacji, ale przede wszystkim brak wsparcia, które jest najważniejsze, jak się jest kapitanem. Jeżeli kapitan nie jest w stanie ogarnąć tabaki, to nie jest wina zespołu. To jest wina kapitana.
Agata nie miała tej iskry w zarządzaniu kuchnią. Jest bardzo mało takich ludzi, którzy tak łączą smaki. Jak ja zobaczyłem ją od samego początku, ja mówię kocur. Ja przychodząc tutaj myślałem, że wygram, ale jak zobaczyłem ją, mówię, nie mam szans.
Zaczyna być coraz trudniej podejmować decyzje. Już nie ma zmiłuj na błędy teraz.
Myślę, że mój czas już nadszedł, a na pewno sprawiły to te spalone kaczki.
Dziś ja sobie uświadomiłem, Agata, że masz dobrą wiedzę, ale to jest dokładnie ta sama wiedza, którą miałaś 7 tygodni temu. Ja nie mam żadnego poczucia, że zrobiłaś krok, a tym bardziej kroki milowe. Dlatego dzisiaj zdejmiesz bluzę i opuścisz piekielną kuchnię.
Jestem wstrząśnięta, bo ja nie życzyłam Agacie, żeby odpadła, tylko chciałam, żeby szef nią potrząsnął.
Nie wiem, zdjąć bluzę to tak jakby ktoś zabrał kawałek ciebie. Dziwne uczucie.
Dziękuję.
Dziękuję, szef.
Dziękuję, Agata.
Nigdy bym się nie spodziewał, że ona odpadnie przede mną. Ja myślałem, że ona wygra ten program. Jestem rozwalony.
No będę tęsknił, no. Ja miałem wrażenie, że ja ją znam ze 20 lat.
Dziękuję jeszcze raz, szef. Trzymajcie się.
Nie byłam na to gotowa jeszcze. Ci ludzie to teraz tak naprawdę moja rodzina. Nie wiem, co będzie później, ale mocno się z nimi zżyłam, czego się nie spodziewałam. I samo to, że ja płaczę poprzez moją skorupę, to jest mega dziwne i będę za nimi tęsknić.
Kamil, za każdym razem, jak ci konstruktywnie zwracam uwagę, to ty wracasz na miejsce i bierzesz to do serca. I robisz wielki postęp. Dzisiaj też zrobiłeś postęp. Zrobiła się tabaka, ale potem dostałeś pochwałę za to. I dźwignąłeś ten. Dostałeś pochwałę za ślimaki dzisiaj, za sos. Nie poddałeś się. Walczyłeś dalej. I kolejny raz udowodniłeś, że masz gen wojownika. To dlatego teraz wróć na miejsce i walcz dalej.
Dziękuję, szef.
Dzisiaj nie było perfekcyjnie, ale już w końcu zaczęliśmy pracować jak kucharze. Jarek, pokazałeś, że jesteś dobrym człowiekiem, kapitanem i możesz motywować ludzi. Dziękuję wam bardzo, dobranoc i zastanówcie się nad tym wszystkim.
Dobranoc, szef.
To, co dzisiaj się wydarzyło, jest dowodem na to, że żadne z nas nie może czuć się pewnie i tak naprawdę wydarzyć może się wszystko.